Witam wszystkich, jest to film nagrywany na zapas. Nie wiem, kiedy to zobaczycie, pewnie jestem teraz w Portugalii. Miał już nie być filmów z tego akwarium, ale wiecie, co znalazłem? Widzicie to? Zielona krewetka. Ja miałem blue velvety i jedna z tych blue velvetów zrobiła się właśnie takiego koloru, jak tam widzicie. I co? I się urodziły małe. Myślałem szczerze, że nic nie przeżyło z tych niebieskich, ale są, jest kilka sztuk właśnie tutaj. To jest jedna bardzo ładna, jestem, nie wiecie nad jak się cieszę. Przed wyjazdem, nie? Przed wyjazdem zauważyłem, są te zielone krewetki. Może jeszcze gdzieś tam się uda zobaczyć. Bo wiecie, to jest takie miejsce, zbiorowisko tych krewetek, tak sobie czasem patrzę, co tutaj jest. Są, i tutaj na przykład widziałem biało-czerwone, czerwone z paskami takimi białymi, żółte, pomarańczowe krewetki. I teraz właśnie dzisiaj patrzę i są te zielone, tak jak przed chwilą widzieliście. No i jest ta zielona. Jak Amano trochę wygląda, ale ja nie mam krewetek Amano. Jestem niezmiernie zadowolony, że do takiego koloru krewetek się udało dostać. Jeżeli mi się uda, to... O kurde, tutaj też jest. Poczekajcie, nie wiem, czy się uda. Tutaj też jest, ale ładna. Ło, kurczę. Jak się uda, to jedną dam do tego akwarium, gdzie będzie hodowla, bo ten kolorek jest naprawdę przepiękny, mi się podoba. Nigdy nie widziałem takiego odcienia u krewetek Neocardina. To jest taki zielonkawo-szary. Mi się podoba, innym nie musi. Na pewno jest to rzadki kolor. Nie widziałem nigdy takiego w sklepach. Na AliXie pewnie są. Ale no udało się dostać do takich kolorów krewetek. I widzę, że tutaj jest pełno, pełno tych jest krewetek o takim odcieniu. Tutaj też jest. Ale super, super, jestem zadowolony. Więc sobie tego pewnie nie wyobrażacie. Więc no, już mam niebieskie, zielone, czerwone, czerwono-białe, czerwone z paskami i pojedyncze żółte krewetki, pomarańczowo-żółte. Tak naprawdę, więc no jestem naprawdę bardzo zadowolony. A mi się aż ręka trzęsie, bo na kolanie trzymam, żeby wam to pokazać. Dziękuję wam za oglądanie. Jest to film nagrany, jak już mnie nie ma. Jeszcze jestem, a jak wy to oglądacie, to już pewnie jestem dawno w Portugalii. Dziękuję wam za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie, się jeszcze cieszę, bo przed wyjazdem udało się zobaczyć coś tak pięknego. O, jest super. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie.